A więc przeszliśmy i idziemy w stronę do wejścia do Cytadeli, armaty, nowe budynki, jakieś takie niby słońce, ale też chmury. Autobus turystyczny może tu do piętnastu minut stać. I mamy te armaty. Zobaczcie, super wygląda. I droga do góry. Bo przechodzimy, chcę przejść po prostu na drugą stronę Cytadeli. Tędy. Zobaczcie, drodzy widzowie, jak to super wygląda. Teraz oświetlone słońcem mój cień widać i te schody takie żółtawe. Naprawdę fajnie to wygląda. Jest radziecka gwiazda, ale nie na czubku, tylko tutaj, w tym miejscu. I nie czerwona, ale jest. Coś tutaj odnawiają, a my pójdziemy dalej. Oj, prosto w słońce. Idziemy dalej w naszym spacerze. Idziemy dalej, drodzy widzowie, w naszym spacerze, który niedługo zakończymy. Zobaczymy, co nas tutaj jeszcze spotka, co będziemy mogli zobaczyć. To jest taka wewnątrz Cytadeli <clears throat> alejka.
I mamy jakieś rondo. Rondo w parku. Cytadela. Pewnie niedługo już ciemno się zrobi, ale jeszcze jest jasno, więc jeszcze możemy troszkę pospacerować. O, rondo, jakiś mostek. Stamtąd przyszliśmy, mamy zachodzące słońce. Cisza, spokój. Pięknie to wygląda tutaj. Jakie ładne lampy. Przejdziemy od tej strony. Tu mamy drugi taki klomp. Ale my idziemy od tej strony, w stronę do tego mostu tam. Zobaczyć, co dalej uda się zobaczyć. Pięknie wygląda też te zielone, te krzaki. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda tutaj. Taki mały mostek, a tam pewnie jakieś jeziorko czy coś. Zobaczymy, co tam jest. Miejsce na spacery. Taki most na Cytadeli. Przechodzimy przez ten most i zobaczymy, co tutaj widać. Kawę nawet sprzedają, zobaczcie. Tak wygląda most z tej strony. Ładne drzewo. O, i jesteśmy teraz w parku, który tak tu oto wygląda. Ławeczki, jakieś bajorko. Taki widok na ten park. Fajnie nawet wygląda. Przejdziemy go od tej strony. O, dziki w mieście, patrzcie. Nie, że dziki w mieście, tylko dziki.
Park Cytadela, to już patrzyliśmy. Idziemy teraz w tym kierunku zobaczyć, jak tu wygląda. Słychać ptaki, nie wiem, czy to będzie słychać, ale niesamowicie hałasują. Tak wygląda druga strona parku Cytadela. Idziemy w tym kierunku. O, tu można wejść na ten most. Ciekawe, dokąd on prowadzi. Nigdy tam nie wchodziłem, ale idziemy w tym kierunku. Ładnie tu nawet wygląda. Naprawdę fajnie. Tu są schody. Teraz jesteśmy od innej strony na to bajorko. Patrzymy. Nie ma może słońca pięknego, więc nie wygląda to tak ciekawie, ale zawsze coś można zobaczyć. I to są te schody. Latem pewnie, jak wszystko kwitnie, to wygląda to na pewno ciekawiej. No ale cóż, nic nie zrobimy. Dziękuję za ten dzisiejszy spacer ze mną, drodzy widzowie. Pozdrawiam Was serdecznie tym widokiem na to jeziorko. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam Was. Piciu. Papa, cieszę się, że jesteście. Jeżeli Wam się spodoba, dajcie łapkę, subskrypcję, komentarz, może udostępnijcie. Jeśli oczywiście chcecie, będę wdzięczny. Pozdrawiam Was, bądźcie szczęśliwi. Piciu. Papa.